Rozładunek już za mną, chodźcie, pokażę Wam książkę. Okładka nawiązuje do miłości. W końcu kolekcjoner ości jest właśnie o tym uczuciu. Zobaczcie, jak wygląda wklejka. Zielone chmury kontrastują z czerwienią. Są cudowne. I to książka, która ma uczyć czytania przede wszystkim, ale też pisania, ale nie tak wprost i bezceremonialnie, tylko delikatnie, jako dodatek do całej książki, bo najważniejsza to jest oczywiście fabuła i śledztwo do rozplątania. A tą naukę czytania rozpoczynamy już od strony tytułowej. Dzieciaki mają zadanie, muszą rozszyfrować tytuł, idąc po kolei, a litery są, widzicie, do góry nogami położone, poodwracane. Więc to naprawdę trudne zadanie, a też dobre ćwiczenie dla dyslektyków. Pamiętacie, jak pokazywałam Wam ilustracje, które Daniel tworzył? A teraz wyglądają tak. Piękne kolory. A propos nauki czytania, na czym ona polega? Przede wszystkim na odczytaniu tajnego hasła, które jest bardzo proste. Dzieciaki rysują po śladzie daną literę, muszą te litery poznać, ułożyć w odpowiedniej kolejności na mapie. Na tej mapie. Muszą bardzo uważnie słuchać, słuchać ze zrozumieniem albo czytać, jeżeli to są dzieci, które już samodzielnie czytają, i zobaczyć, w którym miejscu dana litera albo, uwaga, symbol był odnaleziony, wpisać i strzałkami odczytają tajemne hasło, które pomoże rozwiązać zagadkę. Rozwiązania Wam oczywiście teraz nie podam. Mam nadzieję, że będziecie mieli wspólną, fajną zabawę. A kolekcjonera ości możecie jeszcze zamawiać z dedykacją. Zamawiajcie jeszcze książkę, macie jeszcze czas. Ponieważ mnie drukarnia zaskoczyła z tymi książkami, że są wcześniej, jestem totalnie nieprzygotowana do wysyłek, ale niedługo to ogarnę i wydaje mi się, że po weekendzie spokojnie książki już do Was powędrują.